EY PrimeTax Solutions to rodzina aplikacji, które automatyzują rozliczenia podatkowe w firmach. Łączy doświadczenie oraz wiedzę doradców podatkowych z nowoczesną technologią. Platforma zapewnia zarządzanie wszystkimi procesami w jednym miejscu, a automatyzacja procesów znacząco oszczędzi czas i zmniejszy koszty związane z ręcznym przetwarzaniem danych. To prowadzi do wyższej efektywności operacyjnej oraz mniejszego ryzyka ludzkich błędów. Elastyczność naszych rozwiązań zapewnia możliwość łatwego dostosowywania do specyficznych potrzeb Twojej firmy. Oferujemy również wsparcie powdrożeniowe w języku polskim, które pomaga użytkownikom wygodnie korzystać z nowych narzędzi. Od 2016 roku rozwiązania technologiczne EY są opracowywane przez praktyków podatkowych z myślą o zespołach podatkowo-księgowych. Dzięki temu masz gwarancję, że będziesz zawsze na bieżąco, a produkty EY PrimeTax Solutions spełnią Twoje realne potrzeby i wesprą codzienną pracę. EY PrimeTax Solutions. Bezpieczeństwo, efektywność, technologia.